Hej, witajcie, ja jestem Kermitos kropka p l, a ze mną jest...
Dawaj teraz dziewiętnaście.
A to jest pierwszy odcinek serii Minecraft, przygody dwóch gości. To zaczynamy?
No.
Patrzcie, jakie fajne miejsce, taki lasek, te zarąbiste góry i te kilka owiec. Byłby z nami jeszcze Creeper, ale musiał zniknąć. Uuu, ej, dużo owiec. Czekaj, ja trochę drzewa zetnę i zrobię nam po mieczu, żeby wełnę mieliśmy.
Mhm. No dobra, ja też da zaciąć.
E, wiesz, co ci powiem? Nie laguje.
Co?
Aż tak. A tobie laguje?
Prawie wcale.
Prawie. No właśnie, załączył ktoś stoper? Ty, ja.
Nie, dobra, ja patrzę na czas.
Czekaj, jest dziewiętnasta trzydzieści jeden. Powiedzmy trzydzieści zaczęliśmy.
No, ja też mam taki.
E, to nagrywamy dwadzieścia minut?
No, dobra.
No to nagrywamy do pięćdziesiąt, ok?
Mhm.
To do pięćdziesiąt, spoko. To ty, czy ja mam pilnować czasu? Czekaj, od razu patyki.
Oba. No.
Dobra, spoko.
O! Mushroom.
Fuck. A ja z-, miałem zrobić patyki i... Miałem patyki zrobić i nie wziąłem ich, tylko mi wypadły.
Idziemy w te góry?
Ja, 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 czekaj, tylko te miecze zrobię i te owce pozabijamy. Bawełna się przyda. Ej, gdzie jesteś?
Ścinam drzewa.
Nie widzę cię.
Już noc.
Wow. A to może przez to, że wcześniej na serwerze graliśmy. No dobra, mam jedną wełnę. Dobra, to ja pozbieram już sześć wełny na dwa łóżka. Przy okazji sobie level. O, jeszcze mięso widzę. Lubisz mięso ze świni?
Mhm. Tylko takie jem.
Od krowy? Ej, wiesz co się stało? Świnia normalnie tak bokiem szła. Tak idzie bokiem całkiem. Dobra.
Kaj, a tu.
Już mam trzy wełny.
Trzy wełny już mam. To teraz jeszcze tylko trzy. Dobra.
O kurde.
Już tylko dwa. Co, potwory?
Nie.
Mam trzy mięsa.
Minecraft mi się wyłączył.
Jasne. Przecież jesteś na serwerze. Chyba że mam takie lagi. Jesteś na serwerze czy nie? Dobra, wyszłeś. Ale na szczęście na Skype'ie jesteś. Fuck, szkielet. Dobra, ja idę do tej górki się zakopać, takiej małej. Jak coś, to cię tepnę, albo nie. Albo sam mnie spróbujesz znaleźć.
No, no, że mi się coś <laughs> zacięło.
Z Minecraftem czy z kompem?
To i to.
O Boże. Dobra, ja się już zakopuję tutaj. No fajnie, do tej górki wszedłem, gdzie jest pełno gravela. Uda ci się to jakoś naprawić?
Zrobiono na chwilę cięcie.
No okej, to ja robię cięcie, zaraz się widzimy. Cześć. Bo Wojtasa rozłączyło. Coś.
O Jezus Maria!
Deszcz, nie. Szkoda, że go się nie da wyłączyć. O, fuck. Szybko, szybko do domku, do domku.
No. Kaj te rzeczy moje.
Dobra, zostaw je.
Ten gnoj.
Do domu, bo cię, zaj... bo cię jeszcze zabiją.
A tam zabiją. Czekaj, Jerzyk.
A! Kurde, mnie dwa szkielety gonią.
Stan.
Dobra, już nie gonią.
Jerzyk show, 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 show. I tu mnie jakaś walnął.
Aha, głupie szkielety mnie nie zabiją.
Dobra, walcz to.
Idziemy do domku.
Moje piętnaście drzewa poszło w zapomnienie. <laughs> Domek.
Dobra, jesteśmy. Huh.
A, nie patrz!
Co, jesteś goły?
Gorzej.
Nie rób, bo woda nam wleje się do domu.
Ej! Wiesz co ci powiem?
Oszalałeś?
Mamy teraz za dużo dwutlenku węgla tutaj. No!
Po co jadłeś fasolę?
<laughs> Zniszczyłeś moją roślinkę. Postaw. Bo musimy tlen mieć. Postaw ją tu.
Ale nie mam
Jaka jest moja roślinka?
Mam tylko zgniłe mięso.
Nie, dobra. Ups. Dobra. Yy...
Nie możemy przespać tej nocy. Sorry.
Dobra, pierwszą noc trzeba przeżyć.
Też taś. To idziemy? Wychodzimy stąd.
Dobra, idziemy, co się będziemy srać. Ała.
Sorry.
Ała, szkielet.
A. Allah Akbar. Au. Co? Trybisz?
Mm, czekaj.
To jest księżyc.
Czy już by było pięć minut, że znikną rzeczy mi?
Ej, poczekaj, ciebie nie było gdzieś z dwie minuty, to nagrywamy do dziewiętnastej pięćdziesiąt dwa.
A. Mm, że, że ktoś tu zginął.
Fuck, miecz mi rozwaliło. Teraz mnie rozwali.
Tak szybko. O dobra, są moje rzeczy. O, i jest creeper, jest zombie, i jest wszystko.
O Boże, zabiło mnie.
O.
Aha, fajnie. Mogę się do ciebie tepnąć?
Nie wolno.
Ej, czekaj, znaczy się zrespiłem w domku.
Au!
Beka.
O Jezus! Kermitus! Rozplaszczono żaba.
Idę, idę, idę. Jaka rozpieszczona żaba.
No tam była rozplaszczona żaba.
A? Fuck, pająk na mnie idzie, pająk na mnie idzie. Ej, wziąłeś moje itemy? Ej, zabiję pająka ręką. Jestem cool. O fuck.
No, wziąłem.
Dobra, uciekam do ciebie. Bo mnie teraz zombiak zaczyna też gonić.
Czekaj, wlezie, nie wlezie.
A! Szybko, otwieraj drzwi, otwieraj drzwi!
Dobra, pat, pat.
A! Zamykaj!
Dobra, tutaj mamy małe okienko na świat. Yy, czekaj, jakby to tu zrobić tak, tu się rozpieprzy.
Ej, no zakopałeś mój pokój.
I tak, i tu się cyknie, i tu się to zrobi. I tak.
Oddasz mi moje rzeczy?
I mamy bardzo ładny... Ej! Enderman wleciał do wody i się zrobił czerwony.
E, to przez deszcz, ci powiem.
Wrząc... No wiem.
O.
To będzie kącik workbencha.
Kącik workbencha.
Kącik workbencha.
Dobra.
Ej, ja chcę wszystkie moje rzeczy.
Możesz drzewo? Mo Ej, możesz drzewo?
Miałem, ale straciłem. Całe na łóżko workbencha i to.
Możesz. Zrób se kilof i kop.
Po co? Gdzie idziemy?
No, kilof zrobić przynajmniej jakiś kamienny albo coś.
No to weź wykop kobla.
Może na jakąś ruda węgla trafia. O Jezu, co to było?
Enderman. Czekaj, mam miecz. No skarpetkę lecę. O fuck. Jezu, jako tak przede mną. Dzień! Udało nam się, przeżyliśmy naszą pierwszą noc. Ej, Dawojtas.
A mnie przycięło coś. Bardzo, bardzo taki długi lag. Co?
Chodź mi dasz trochę kobla. Au.
Czekaj.
Daj mi jeszcze jeden kobla.
Kopia.
Dzięki.
No, dołek ci. No dobra, idź. Ej, co się stało?
Co się stało?
Co się stało? Co, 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 co się stało?
Łazienka jest zamknięta. <laughs> Ej.
Dobra, czekaj jeszcze trochę i idę do ciebie.
Dobra, ja mam kamienny kilof. Au. To ja pokopię tutaj.
Dobra, no to teraz się zamienimy. Teraz ty idziesz tu, a ja idę do góry.
O Boże, ale lag. Żelazo!
<gasps> To kop.
Ale tylko dwa. Nie, trzy, cztery. Cztery żelaza mam.
Górnicza dolina z Gothica, normalnie. Ta kopalnia, co tam była.
A jak nas... Czekaj, jak nazwiemy nasz odcinek? Minecraft, przygody dwóch gości?
Nie wiem, potem się pomyśli.
Może przetrwanie pierwszej nocy?
No.
Albo pierwsze zasoby. Dobra, to jak nagramy, to pomyślimy.
Miecz. Yy, siekiera i łopata jeszcze tylko.
No właśnie, mam te drzewo.
Masz miecza?
Miecz, miecz, tylko drewniany. Weź mi zrób kamienny.
Dobra, no to ja ci... Dobra, ja ci robię...
Kurde, mnie ten katar normalnie dobije i mi cały głos to zmienia tak jakoś dziwnie, jak potem mówię takie inne takie słowa.
Ups. Coś mi Windows myśli nad czymś.
A spoko, ja tylko ja nagrywam, to nikt nie zobaczy. Kurde, jak byłem z siostrzenicą na placu zabaw, to sobie palec rozwaliłem. O drzewo.
Chytaj.
Węgiel! Co?
Pająk!
Ui. Dostałem miecz. Ej, znalazłem węgiel. Zrób piecyk.
Ty gnoju tu.
Czemu tak brzydko na mnie mówisz?
<laughs> Nie do ciebie.
Zrób piecyk, to przetopimy żelazo i mięsko.
Ej. Pająk się bawi w coś, kręcenie się dookoła.
Ciuciu babkę. Ciuciu babkę. Dobra, mam trochę węgla. Żelaza też.
O nie, o.
Teraz się stąd wydostanę do ciebie. Ej, zrobiłeś ten piecyk?
Yy, co to było za dźwięk?
Ja wchodziłem na koblu tutaj. Okej, damy żelazo i węgiel do przetopki. I jeszcze zaraz mięsko ugotujemy. Ja robię pierwszy kilof. Albo nie, czekaj, mam cztery żelaza. Może dwa miecze żelazne, albo jeden kilof żelazny i łopata.
Czekaj, robimy to tak.
Jak to rozdzielimy? Dwa miecze żelazne? Bo tutaj się bardzo przyda.
Il, e, czekaj, czekaj, coś ty zdobyłeś?
Cztery żelaza.
Cztery. To lepiej kilofa zrobić.
No dobra. A potem wydobędziemy jakieś inne rzeczy. To spoko. To ja już mam trzy, to robię kilofa. Kto go będzie miał? Wiem, ty będziesz taki bardziej kopacz, a ja taki wojownik, okej?
O, patrz, jak ładnie, że u, ten, naszą ścianę udekorował. Piękne deski. Dobra, Jojda. Czekaj, yy, tu.
Ale my tutaj nie będziemy zawsze mieszkać. To jest tylko tak na chwilę.
Wiem.
Potem pójdziemy na tamte góry wszystkie. Lukać, która fajna. O kurde! Już widzę to najf- już widzę najfajniejsze. Au. Idź ode mnie, potworze. Ej, to mój ex.
Czekaj, drzwi się zrobi.
<clears throat> Ej, ty chcesz być taki bardziej wojownik czy kopacz? Czy górnik, o?
Archer!
Daniel, tu jest wejście, jakbyś chciał wiedzieć. Tutaj ty zrobiłeś jakieś okno.
Wiem. Czekaj.
Ja bym to zamurował szybą albo czym, bo...
Wiem, że się go do Archer, czy jakoś tak.
To kim chcesz być w końcu? Warriorem czy górnikiem?
Jo. Yy.
Nie wiem.
Jak warriorem, to potrzebujesz łuk.
A, czekaj, jeszcze piosek, a nie.
Ej, no właśnie, ile masz y, nitek?
Zero.
Ła! O fuck, szkielet. Co to było?
Upsi, creeper wybuchł.
E, na szczęście w wodzie to spoko.
No.
Ja pójdę na szkieleta. Może da łuka. Łuk! O.
A jak nie wiedział, że one mogą dawać ulepszone łuki.
Mogą!
No mi dół, roz ulepszony na jakiś tam, na moc jeden czy coś tam.
Ej, nieźle. Mi dał zwykły łuk, a ten, jak grałem se, to trzy łuki dostałem ze szkieletów i tylko... I żaden nie był ulepszony. Wszystkie takie same zwykłe. Czekaj, jeszcze świnki pozabijam na mięsko, żeby, żeby mięsko było. A ja to... Dobra, dwa mięsa. Będziemy mieć pięć mięs.
Dobra, ja idę do lasu.
Ej, to ty chcesz być bardziej wojownikiem czy górnikiem?
Ja zawsze robię za górnika.
No to ty jesteś górnik. Czekaj, dam ci żelazny kilo. Ej, zaraz musimy kończyć odcinek.
Ale jestem takim gór górnikiem, który zawsze ginie. Jedna osoba o tym wie. Te diamenty, te żelazo.
No, czyli Szymon? Nie, R J. Ej, gdzie jesteś? Chcę ci kilo dać. Daniel.
E, co, co, co? Boże, jak miał ten, przy, przytło mnie.
Słyszałem.
No coś ty gadał?
No, chcę ci kilo dać.
No jakaś ty jest?
Przy naszym domku.
Coś ty zrobił! Z moim szkłem!
O zdup.
Daj moje szkło. Daj szkło mi. Kerbic, nie tak!
A co mnie to?
Idę kopać coś. Gdzie jest glina?
Grozisz mi? O Boże, nie ten przycisk. Nic tu się nie stało, jakby co, nic tu się nie stało.
Co to ma być? Cały świat rozwalony.
Przepraszam.
Ej, no właśnie, jak myślisz, kiedyś czy ja doda kolejny odcinek Minecraft na krańcu świata? Ej, jakby co, to ja mam twój piasek.
Nie wiem, nie oglądam go.
Ja mam twój piasek, siedem jeszcze.
Ej, dej.
No, przetapiam. Ej, dobra, to chyba powinniśmy już kończyć, bo jest dwadzieścia minut.
Czekaj chwilkę, chwilka, chwilka, chwilka.
Ej, no właśnie, a jaką muzykę damy do intra? Ej, a co my tak normalnie będziemy tutaj grać i tylko sobie budować takie inne? Żadnych, żadnych takich na przykład, o, że widzowie podsuwają nam zadania, które my musimy wykonać.
No.
I w każdym odcinku jedno zadanie.
Co, jak ktoś chce, to niech se napisze.
Co?
Jak ktoś chce, to niech se napisze.
No, to jak chcecie, to piszcie w komentarzach zadania. Potem my na, w jednym odcinku musimy przynajmniej jedno zrobić. Jak nam się uda, to jesteśmy zajebiści. Yy, ale laka mam. Ja tak widzę, jakby węgiel przytapiał szkło. Ej, mam twoje szkło.
O, mamy piękne wejście teraz już z gravlu. Jaka jest moje szkło?
Masz szkło. Tu leży. Dobra, to chyba już powinniśmy kończyć.
Chwilka, chwilka, chwilka.
To czekaj, dokończ nasz dom.
Sekundka.
Ej, to jest płaskie szkło?
Kurde, mogłem zrobić płaskie szkło.
O Boże, i tego by więcej było. Daniel, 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 ty cepie. Czekaj, ja sobie wyjdę. Ej, no, zamurowałeś. No.
Ej! No.
Ła. Ła. Dziękuję.
Mm, może kobla. Nie, nie chcę kobla.
Cobblestone. No właśnie, jakaś skrzynia jest potrzebna. Czekaj, to wejdę do domu. I workbench. O.
Wyżej, wyżej, wyżej to trzeba zrobić.
Ten odcinek będzie chyba dłuższy niż inne. Dobra, mamy skrzynię.
Dobra, wyłaź, idziemy, kończymy, bo trochę za długo.
No, czekaj, już, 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 tylko skrzynię postawię. O.
Mm, ops, zleciałem.
Czekaj, odłożę wszystkie rzeczy, co mam. O, jakby co, zostawiam... Czekaj, to ja sobie wezmę miecz tak dla szpanu.
A ja wezmę...
Szkło dla szpanu. <laughs>
Nie, ja wezmę to.
Nie.
Moja największa zdobycz, której nie opuszcza.
Gravel.
Mm. No. Wyciąg swojego miecza, oczywiście.
O, F pięć.
Dobra. F pięć.
A ty nie musisz.
A ja chcę.
I. No to żegnam was.
No i mnie lagło, no. Fajnie.
<laughs> No to żegnam was Kermitus kropka p l i
Dawaj to jest dziewiętnaście. E, dawaj to jest dziewiętnaście.
Ui. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Przygody dwóch gości. No to gdzie?
Owca!
No Boże, i po takie gówno... Dobra. To pamiętajcie,
Nie ma owcy.
w komentarzach piszcie zadania, które my powinniśmy wykonać tutaj w tej mapce, która nam się wygenerowała. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!